Cześć, cześć, z tej strony Tunia. Fajnie, że wpadłaś na mój kanał. Tak jak tytuł mówi, dzisiaj będziemy korzystać z konkretnych produktów w tworzeniu kartki wielkanocnej. Tutaj zaczęłam mniej więcej sobie tworzyć kompozycję, ale wszystko po kolei, więc przede wszystkim pracujemy na bazie od Rzeczy z Papieru, baza w kształcie jaja. Jak widzicie, ja już okładkę sobie obkleiłam. Pierwsza warstwa to jest kolekcja Have Fun, druga kolekcja to jest Spring is Calling i tutaj mamy znowuż kolekcję The Four Seasons. Już mi się te wszystkie wiosenne kolekcje <laughs> zaczynają mylić, ale to jest właśnie z kolekcji The Four Seasons Spring. Tutaj mam mini bloczek i to jest właśnie ta, tylko że to jest z dużego bloczku. I to będzie taka kolekcja, jak widzicie, fioletowo-liliowa. Tutaj zielony dałam, żeby podbić kolor fioletu. I będziemy korzystać z tasiemeczek Old Fashion Ribbon. To są takie szyfonowe, to jest taka w mojej pracowni nowość. I pokażę Wam, jakie one są piękne, zwiewne. Więc tak jak ja zawsze Wam mówię, wybierzcie sobie głównego bohatera kartki i dzisiejszym głównym bohaterem kartki właśnie będzie ta tasiemeczka. I tutaj ta tasiemeczka jest jakby taka fioletowo-szara, więc doszłam do wniosku, że pięknie, to jest nawet jakby taki w odcień właśnie taki liliowy wpada wręcz, więc to jest idealny kolor właśnie, aby tutaj złagodzić, ale podbić nam ten kolor, więc wykorzystamy dwie tasiemeczki. Zrobię sobie z nich piękne kokardeczki. Więcej tej samej długości weźmiemy z tego intensywnego fioletowego koloru. Kolejny produkt, z którego będę korzystać, to będzie Sparkling Mix od Oli z papierowej jaskółki. Też mamy taki kolor fioletowy. Dlaczego dodałam tutaj zieloną warstwę? Dlatego, że ten Sparkling Mix, on troszeczkę jakby opalizuje się i ma zielony, powiedzmy zielony taką poświatę. Dlatego skorzystam właśnie z tego miksu, ale również do tego pasowałyby diamenciki od Oli. Piękne, ale dzisiaj wykorzystamy te właśnie miksy.
Tą kartką pokazać, że dzięki właśnie takim dodatkom jak Creative Sparkling Mix czy właśnie tasiemeczki Old Fashion Ribbon szyfonowe bądź te gnieciuszki, można stworzyć naprawdę ciekawą i bogatą kompozycję. Używając mniejszej ilości papierów możemy naprawdę szybciutko zbudować bardzo fajną kompozycję i to jest jakby dzisiejszy cel stworzenia tej kartki wielkanocnej. Zaczynam od przyklejenia naszych głównych bohaterów. Wiadomo, że mogłabym tutaj przykleić, mogłabym tutaj przykleić nasze kokardeczki i nawet cały czas się zastanawiam, właśnie waham się, czy tu bym chciała, ale ostatecznie z boku sobie przykleję, więc biorę sobie gorący klej, wyciskam go i tak mniej więcej tu przyklejam, ponieważ no, kokardeczka dzisiaj jest właśnie głównym bohaterem naszego projektu. Więc dzisiaj już oficjalnie wiadomo, że jestem w DT Old Fashion Ribbon i czuję się naprawdę wyróżniona. Przede wszystkim tworząc tą kartkę chciałabym Wam pokazać, jak korzystając właśnie z takich dodatków jak tasiemeczki Old Fashion Ribbon i Sparkling Mix, można stworzyć bardzo szybko kartkę. To, jak tworzę warstwy, jest tutorial. Jeżeli mi się uda, w opisie wrzucę Wam link do tego, jak tworzę właśnie warstwy do bazy jajo od Rzeczy z Papieru. Najpierw przykleiłam tasiemeczki, dlatego że to dzisiejszy nasz główny bohater i po prostu już wiem, że chciałabym, żeby było tu. Osoby, które lubią clean and simple kartki, tak naprawdę mogłyby teraz tutaj tylko dodać jakiś drobny element na dystansie tu, wycięty jakiś fajny bukiecik, tutaj napis i już kartka tak naprawdę byłaby gotowa, ponieważ tutaj mamy taką główną ozdobę. Ja dzisiaj chciałabym tutaj zrobić właśnie taką ozdobę, tutaj dodać tego zajączka, więc zacznę kleić te warstwy.
Tak naprawdę gotowa, tylko wystarczy kilka błyskotek. Tutaj wychodzi kawałek mojej fermaty, którą podklejałam, więc zaraz ją sobie zakamuflujemy, przyklejając z miksu Oli. Słuchajcie, przykleiłam już z tego Creative Sparkling Mix kilka takich liliowych cekineczków, które właśnie idealnie pasują tutaj do mojej pracy. I pomyślałam sobie, że nie wszystkie wykorzystam, tylko jeszcze skorzystam z tego miksu. To jest taki typowo wielkanocny miks. I teraz trzeba byłoby go tak ładnie wysypać, żebyście wy widziały, żebym ja widziała, co ja tutaj mam. I chyba sobie tutaj wysypię do większej tacki. I słuchajcie, popatrzcie, tutaj mamy różne kolory i tutaj bym chyba chciała przyklejać bardziej te elementy zielone, ponieważ mam takie elementy zielone na tej kartce, więc tutaj sobie gdzieniegdzie przykleję właśnie trochę tej zieleni i na to możecie dać troszeczkę fioletu. To zależy, w jakich kolorach macie karteczkę. Więc ja sobie na tą cekinkę dam taką kuleczkę styropianową. I tutaj sobie damy jeszcze fioletowy elemencik. Tutaj już można tak naprawdę szaleć, jeżeli chodzi o dodawanie takich ozdób.
Sobie tutaj sypnę po prostu. Widzicie, dałam klej na tasiemeczkę i tutaj wezmę po prostu, chwycę te zielone drobineczki tu i nadmiar wysypię do tacki. I tutaj mamy takie elementy i tutaj sądzę, że też tak wysypię, ale troszeczkę fioletowych elementów. Zobaczymy, co się przyklei, co odpadnie. O, przykleiło się nam. Niektóre odpadają. O, popatrzcie, nawet jak na tasiemkę spadnie, to to super wygląda. I dodamy ręcznie kilka takich fioletowych elementów. O, popatrzcie. Tu mamy naszą karteczkę. I ja bym na przykład już tutaj nic więcej nie dodawała, żeby też nie przesadzić. Miałam ochotę tutaj dodać więcej elementów do wycinania, ale później sobie pomyślałam, że właśnie dużo tutaj będzie tego typu błyskotek, bo mamy tasiemeczkę, tutaj mamy i cekiny, i kuleczki styropianowe. No jeszcze może tutaj jakiś zielony element z fioletem dodam. Ja jeżeli chodzi o takie błyskotki, powiem Wam, że czasami nie umiem powiedzieć stop. <laughs> I dajcie mi znać, czy Wy też tak macie podobnie może do mnie, że nie potraficie powiedzieć stop, jeżeli chodzi o dodawanie.
O, nadmiar odsypię. I to jest moja propozycja na kolejną wielkanocną kartkę. I bardzo się cieszę, że mogę korzystać z tych właśnie ozdób, z tej tasiemeczki i dajcie mi znać, czy już korzystałyście z tych tasiemeczek i jak zawsze tradycyjne moje pytanie, jakich tutoriali jeszcze ode mnie potrzebujecie. Życzę Wam wspaniałego dnia. Pa, pa!